Myślę, że podczas See Bloggers można się nauczyć naprawdę wielu rzeczy. Przede wszystkim jak być sobą i jak pokazywać siebie od tych takich najlepszych stron, coś, co może przyciągnąć naszych widzów. Jak najwięcej się uśmiechać, bo myślę, że ludzie właśnie tego potrzebują w internecie, żeby odłożyć swoje wszystkie problemy gdzieś na bok i po prostu uśmiechnąć się chociaż na chwilę.
Uważam, że każdy, kto gdzieś tam interesuje się sferą social mediów i jest ciekaw tego mechanizmu i te zasady, według których pracuje ten rynek, powinien wpaść na See Bloggers i po prostu się tego dowiedzieć.
Myślę, że najbardziej cenne w czasie tych spotkań są możliwości współpracy z innymi, na pewno wzajemne inspirowanie się i też wymiana doświadczeń, bo to jest impreza, na której spotykają się ci, którzy już mają przeogromne zasięgi, którzy są niezwykle popularni, którzy tworzą ten internet i wiedzą, jak to robić. Ale też przyjeżdżają ci, którzy dopiero zaczynają, którzy marzą o tym, żeby zrobić coś dużego i zauważalnego. I fajne jest to, że właśnie ci już doświadczeni dzielą się tą wiedzą, dają wskazówki, które potem można w swoim życiu tym wirtualnym wykorzystać. Także taki networking wirtualny, ale w tym świecie rzeczywistym jest, myślę, że bardzo mocną stroną tej imprezy.
Na See Bloggers możecie dowiedzieć się wiele ciekawych rzeczy, jak tworzyć różne konta na Instagramie, na YouTubie, posłuchać właśnie tych ciekawych ludzi, którym się już udało, którzy wyrobili sobie właśnie mega fajne, duże społeczności na tych swoich social mediach. No i jest to na tyle ciekawe dla też początkujących osób, które by chcieli założyć swoje konta i zaczerpnąć inspiracji, jak to zrobić przede wszystkim, co robić, żeby to działało. No ja myślę, że jest to świetna sprawa właśnie i dla początkujących, i właśnie dla takich zaawansowanych już.
Na See Bloggers przede wszystkim można się zainspirować, bo to, co inni twórcy mówią na scenie głównej, czy osoby ze świata mediów, naprawdę napawa wiele osób do działania, zmienia ich podejście, nastawienie i to jest, myślę, że taki niesamowity kop motywacyjny. Ale można się też czegoś nauczyć, tak? Mamy scenę edukacyjną, gdzie uczymy ludzi, jak korzystać z narzędzi dostępnych w internecie. Pokazujemy nowości, trendy, jakieś technologiczne nowinki, jak montować, jak występować przed kamerą, jak robić zdjęcia na Instagram, czy to na bloga. Mamy wiele warsztatów fotograficznych, ale też te takie bardziej skierowane do konkretnych grup, jak na przykład z gotowania, czy dla twórców beauty, te typowo stricte tematyczne.
Mamy tak naprawdę trzy sceny, na których poruszamy bardzo ważne tematy. Jedna to jest scena główna, gdzie głównym tematem jest autentyczność w tym roku. Druga scena jest sceną edukacyjną, gdzie tak naprawdę możesz się dowiedzieć, jak skutecznie prowadzić kanał na YouTubie, jak otworzyć bloga, co to jest SEO, dlaczego i jak działa algorytm Instagrama. Dodatkowo jest też scena biznesowa, gdzie bardziej uczymy, jak na przykład założyć biznes w internecie, więc są tak naprawdę bardzo różnorodne tematy i każdy twórca, każdy człowiek, który działa w sieci, znajdzie coś dla siebie.